Właśnie jesteśmy w grze, w której co każdą sekundę będziemy mogli skakać coraz wyżej i naszym celem będzie wejście na sam szczyt tego ogromnego szczytu. Nawet sam do końca nie wiem, co to jest, ale słuchajcie, muszę wam powiedzieć coś bardzo ważnego, ponieważ każda jedna łapka w górę pozwala mi skakać coraz wyżej, więc w tym momencie zostawcie łapkę w górę i zobaczcie, jak wysoko skoczyłem. Ej, chyba serio każdy normalnie łapkę w górę zostawił, więc zostawiajcie łapeczki w górę. Tutaj na dole mamy licznik łapeczek i poza tym oczywiście jeszcze subskrypcję z dzwoneczkiem. Dobra, lecimy sobie naprawdę bardzo wysoko. Coś czuję, że wejście na sam ten szczyt będzie dosyć proste i poza tym ogólnie to muszę wam powiedzieć, że na tej mapie jest bardzo dużo różnego rodzaju sekretów, więc wszystkie sekrety sobie dzisiaj sprawdzimy. Co tu tam jest obok? Okej, tam się na pewno dzisiaj dostaniemy, więc to będzie bardzo ciekawe. Dobra, lecimy coraz wyżej. Ej, jesteśmy już naprawdę bardzo blisko. Na to udało nam się prawie. Dobra, jak teraz skoczymy, to na pewno nam się uda. I jesteśmy na kolejnym poziomie i zobaczcie, jak blisko już jesteśmy. Ostatnie w sumie dwa pola nam tylko zostały, żeby tam skoczyć. Zaraz będziemy mieć 400 mocy skoku, więc jest to już raczej bardzo dużo. Skaczemy sobie jeszcze wyżej i już teraz będziemy na samej górze, więc ostatni skok 3, 2, 1 i lecimy na samą górę. Cyk, udało nam się. Okej, to było dosyć łatwe. Możemy sobie teraz usiąść na tronie zwycięzców, tylko zwycięzcy mogą sobie tutaj usiąść, więc bardzo fajne miejsce. Jeszcze sobie... Ej, tutaj coś jest, tylko że tam chyba wskoczyć nie możemy. Dobra, zaraz zejdziemy, nam tam wskoczymy i teraz za to odebraliśmy sobie dwie wygrane. Okej, nie wiem, co te wygrane nam dają. Aha, okej, dzięki temu, że sobie wygraliśmy, to możemy wejść sobie do jakiegoś specjalnego pokoju, tylko że zresetowaliśmy sobie naszą moc i mamy tylko 22 mocy skoku teraz, więc jest to dosyć mało. Teraz tak, ja wiem, że gdzieś tu są sekretne pokoje i patrzcie, już widzę tutaj pierwszy sekretny pokój jest gdzieś tam, więc zaraz sobie do niego wejdziemy. Ile potrzebujemy, żeby wejść tutaj na samą górę? 2,5 tysiąca to jest ogólnie odległość, a my mamy 50 mocy dopiero, więc ej, czemu mi teraz nie działa skok? Albo skaczemy bardzo nisko. Dobra, musimy sobie po prostu troszkę więcej mocy naszej zebrać. Co tutaj jest? Widzicie to? Dobra, zaraz sobie tam wejdziemy, bo tych tutaj sekretów jest naprawdę bardzo dużo, a wszystko musimy sobie sprawdzić. Już skaczemy powoli coraz wyżej, ale to jest dalej za mało, więc musimy sobie jakoś podkręcić zaraz tą naszą moc. Gdzie my tu wejdziemy? Jest jakieś sekretne przejście. Co to teraz jest? Dobra, wchodzimy sobie do środka i jesteśmy nigdzie, w sumie to nam totalnie nic nie dało. Ale sprawdźmy sobie jeszcze, co za miejsce było. Tak, dokładnie tutaj. Zeskoczmy sobie na dół i tu jest napisane, żeby nie wchodzić, nie ma wejścia do tego pomieszczenia, ale my sobie tam oczywiście wejdziemy. To w ogóle wygląda jakiś włas, tak byśmy mieli gdzieś zejść do podziemi, więc wchodzimy i jesteśmy teraz to dokładnie gdzieś pod ziemią. Co my tutaj mamy? Czarny świat jakiś, taki mroczny świat, jest jakiś nubek. No dobra, to chyba sobie spróbujemy tutaj wejść, zobaczymy, co się stanie. Cyk, i jesteśmy, a tu jest ta mapka obok, którą widzieliśmy, aż się zaczyna noc robić, więc wiecie co, wydaje mi się, że w nocy będzie tutaj naprawdę strasznie ciemno, więc wolę sobie chyba troszkę poczekać, aż będzie jasno, chociaż nie, dobra, nie jest aż tak źle. Co my tutaj mamy? Tu jest w ogóle wszystko zniszczone, jest napisane, żebyśmy uciekali. Czy nas to w ogóle, zobaczcie, coś goni, czemu tu leży nubek? Nie! Dobra, prawie wpadłem do tej wody, czy czegokolwiek to jest naokoło nas.
Ale spróbujmy sobie wejść jeszcze tutaj na samą górę. To jest w ogóle chyba jeszcze wyższe niż tamten szczyt, więc zaraz sobie tam jakoś skoczymy. Czemu są wszystkie domki rozwalone? Zobaczcie, on jest cały tutaj zniszczony. Tam na dół, tam jest chyba wyjście. I tam jeszcze coś. Ej, tam jest secret jakiś. Dobra, tam sobie zaraz skoczymy, ale najpierw naszym celem będzie wejście na sam szczyt tej ogromnej góry. Nawet nie wiem, czy ja to mogę górą nazwać, bo no nie wiem w sumie dokładnie, co to jest. Powoli robi nam się już dzień, a nam został ostatni skok i jesteśmy na górze. Co my sobie teraz tutaj znajdziemy? Aha, tu są zniszczone te wszystkie fotele, znaczy ta cała kanapa, na której można było usiąść i mamy teleport, który daje nam kolejne dwa winy, dwa zwycięstwa kolejne, więc bardzo fajnie. Teraz pójdziemy sobie jeszcze do tego tajnego przejścia, które wcześniej udało się zauważyć. Musimy sobie skoczyć tutaj na dół, jeszcze niżej i mamy, patrzcie, tutaj coś jest, dobra, nie mam pojęcia, co tu jest. Dobra, tam było coś troszkę strasznego, znaczy nawet nie wiem do końca, co to było. Co możemy sobie tutaj kupić? A, to jest kup premium. Aha, bo jak mamy premium, to dostajemy za każdą sekundę dwa skoki więcej, a nie jeden, więc jest to w sumie dosyć fajna sprawa. Nic więcej tutaj sobie już raczej nie znajdziemy, więc wracamy sobie z powrotem na poprzedni świat. Czemu tu jest napisane, żebym uciekał? Przecież nic mnie nie goni. Dobra, czy to jest wyjście stąd? Tak, tu jest ten nubek, możemy sobie wejść do góry. Halo, mogę stąd wyjść? Czekajcie, co to jest? Normal world, okej, czyli nubku, wychodzimy sobie stąd i jesteśmy na miejscu. Teraz tak, jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Musimy sobie wejść na sam szczyt. Co tam jest za planeta? Ej, dobra, na planetę sobie też skoczymy. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego tam u góry może być. Na tym miejscu już byliśmy. Mamy 4 winy tylko, więc na górę sobie jeszcze niestety nie wejdzie. A nie, to są 3 winy, to możemy sobie wejść. Wow, ej, tu są obby jeszcze jakieś. No na szczęście było dosyć proste, tylko nie można na nich skakać i dostaniemy za to, nie wiem w sumie, co ja za to dostałem. Może trochę skoków więcej czy coś, nawet nie zwróciłem uwagi. Co my tutaj mamy? To są jeszcze jakieś sklepiki? Ej, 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 zauważyłem coś kolejnego, coś bardzo ciekawego. Tak, są jakieś sklepy, ale sklepy nie będą nas aż tak interesować, bo widzę, że to jest jakiś sznurek czy coś. Zaraz sobie sprawdzimy, co jest na samym końcu. Już jesteśmy na miejscu i mamy kolejne tajne przejście i naprawdę uwielbiam gry, w których jest tak dużo tajnych przejść. Chyba ktoś właśnie sobie zginął laserków, to my sobie przejdziemy, czekajcie, boczkiem. O nie, to nie dobry pomysł. Dobra, powolutku, mam nadzieję, że tym razem nam się uda. Jest, przez pierwszy udało nam się przejść, jeszcze drugie. Okej, tak idealnie się ustawimy, cyk, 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 powolutku jesteśmy na miejscu. Dobra, ogólnie to tylko raz zginąłem, za drugim, nie, sorry, za trzecim razem mi się udało, więc nie jest wcale tak źle. Wchodzimy sobie teraz tutaj, ej, jakiś kluczyk dostaliśmy. Nie wiem w sumie, do czego ten kluczyk jest nam potrzebny, ale wow, ale my już wysoko teraz skaczemy. Zaraz sobie skoczymy na pewno tam na samą górę. Jest, dobra, chyba widzę, gdzie jest nam kluczyk potrzebny. Przypadkiem zauważyłem, że jest tutaj kolejne tajne przejście. Serio tego wcześniej nie widziałem, teraz skoczyliśmy, to zauważyłem. Mamy tam coś, dobra, musimy sobie tutaj wskoczyć, cyk. I czy tutaj jest coś poza tym? Nie wiem, robi się nam noc, więc wejdźmy na dół. Klucz plus zamek? Jaki zamek? Możemy tutaj wejść teraz? Ej, tu potrzebujemy coś jeszcze chyba, bo musimy sobie to jakoś otworzyć. Mamy na razie kluczyk. Nie wiem w sumie, co nam jeszcze potrzebne, ale wiem, że nie da się stąd wyjść na pewno. Powiem wam, że próbowałem wskoczyć na sam szczyt tego żółtego wieżowca, ale jeszcze niestety skaczemy zbyt nisko. Tylko że udało mi się znaleźć kolejne sekretne pomieszczenie i mam nadzieję, że ta kłódka będzie w tym miejscu. Okej, udało nam się tu wskoczyć. Mogę sobie coś od was tutaj wziąć? Nie wiem, jest tu jakiś telewizorek. Mamy kłódkę. Dobra, udało nam się to wziąć. Nawet nie wiedziałem do końca, co tam było. Musimy sobie teraz jeszcze raz wrócić do tego bardzo tajnego pokoju i mam nadzieję, że jak już z niego wyjdziemy, to wtedy będę mógł skoczyć tam na górę. Ej, właśnie, tu jest jeszcze ta planetka. Dobra, to jeszcze wejdziemy sobie na planetkę, zanim sobie odpalimy ten nasz kluczyk. I czy tutaj coś na górze będzie? Uwaga, spadamy i mamy tutaj Chyba nic. A, dostaliśmy tylko osiągnięcie, że udało nam się wejść na księżyc? To okej, nie wiem, czemu ten księżyc jest cały czerwony, ale wróćmy sobie może z powrotem do tego pokoju, do którego powinniśmy wejść. Wow, jesteśmy nawet nad tym, tylko że tutaj u góry nie ma niestety wejścia. A więc wskakujemy tutaj z powrotem, mamy kluczyk i mamy kłódeczkę. I czy jest to teraz otworzone? Tak, jest otworzone. Wow, jest tutaj jakiś kwadracik, nie wiem w sumie, do czego nam to będzie potrzebne, ale odbierzmy go sobie i jesteśmy teraz w jakimś bardzo ciemnym świecie. A to nawet nie wiem, co to jest, jakaś czerwona woda? Ej, nie wiem, co to jest za miejsce, możemy sobie tutaj coś znaleźć ciekawego. Tu musi być gdzieś jakiś secret, bynajmniej mam taką nadzieję. Zaraz sobie troszkę poszukam i może coś znajdę. Niestety nic nie udało mi się znaleźć, poza tym, że jakimś cudem przeszedłem przez ścianę, ale chyba nie powinienem tutaj być. Więc wróćmy sobie z powrotem do tego, co najważniejsze i spróbujmy teraz skoczyć na samą górę, więc uwaga, 3, 2, 1, lecimy do góry i czy damy radę tam doskoczyć? Chyba nam się uda. Jest, uda nam się, tak, jesteśmy na samej górze. Słoneczko nam już niestety zachodzi, ale możemy sobie teraz odebrać naszą kolejną nagrodę i dostaniemy za to, uwaga, aż 4 zwycięstwa, więc możemy sobie wejść do kolejnego pokoiku, tylko że właśnie do następnego brakują nam jeszcze dwa, więc przydałoby się ich troszeczkę dokupić. Możemy sobie kupić 5 winów za 30 robuxów, więc sobie to kupimy. I skoro już mamy 13 zwycięstw, to teraz możemy sobie wejść na każdy poziom, a na każdym poziomie w ogóle jest chyba jakieś obby. Tutaj będziemy mieć jakieś kolejne, prawdopodobnie. Uuu, to będzie troszkę trudniejsze, a, nawet nie mogę dotykać tych bloczków. Dobra, spróbujemy sobie to przejść. No i został ostatni bloczek i jesteśmy na miejscu. Też nawet nie wiem, nie dostaliśmy chyba jakiegoś wina za to? Nie, nie dostaliśmy wina, mieliśmy 13. No ale dobra, udało nam się to odebrać. Pójdziemy sobie jeszcze do ostatniego pokoju, czyli właśnie do tego najwyższego. I co my tutaj znajdziemy? Jest jakiś automat. Ej, tu nie możemy wejść, on jest zablokowany. Nie wiem w sumie, czemu jest zablokowany, ale jest to troszeczkę dziwne, bo chciałem w to zagrać. Może musimy jakoś odblokować, ale wydaje mi się, że wszystkie sekretne miejsca już znalazłem. Znaczy, mogę się mylić. Jeżeli znacie jakieś fajne sekretne miejsca, to możecie mi jeszcze napisać w komentarzu. Bo ja już niestety nic więcej nie znalazłem, ale całą tą gierkę udało nam się przejść, więc chyba we wszystkich miejscach byliśmy, odkryliśmy wszystkie pokoje, byliśmy na wszystkich szczytach, za co musicie w tym momencie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Narka wszystkim!